Witam, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Dzisiejszy temat: Bóg jest większy niż narcyz ukryty, wrażliwy, a właściwie Bóg jest większy niż opiekunowie duchowi z białej strony narcyza ukrytego, wrażliwego. Ostatnie dwa filmy nagrałem troszkę w takim klimacie roztrząsania, co tam się dzieje po tej stronie takiej mrocznej, po tej stronie takiej zawłaszczającej, aż do zawłaszczania życia ofiary. I tutaj dla harmonii, dla przeciwwagi chciałbym powiedzieć, że kwestia jest taka, że już mamy wygrane. Już mamy wygrane z tymi narcyzami, tylko że to jest na razie potencjalne wygranie. Tak? To jest tak, że musimy sobie jakby je wziąć, to zwycięstwo nad narcyzami. No i myślę, że osoby, dla których to nagrywam, są w stanie tego dokonać. Ja nagrywam te filmy dla osób wysoko wrażliwych, zainteresowanych duchowością, mających kłopoty z narcyzami, z własną straumatyzowaną duszą. A dla innych osób, inne osoby mogą, czy niektóre osoby mogą uważać te filmy za niewłaściwe, nieodpowiednie. Także no, dzisiejszy film jest taki troszkę bardziej ku duchowości. I dziękuję za komentarze, dziękuję za polubienia, no i zachęcam do wsparcia dla kanału. O co chodzi tutaj z tym, że Bóg jest większy od wibracji, które stoją za narcyzem ukrytym? Bo tak mówiłem o tym narcyzie ukrytym, że przejmuje życie tego człowieka, który z tym narcyzem żyje, i zresztą pisaliście w komentarzach, że no nie jedna osoba została zawłaszczona przecież przez taką Taką, no co najmniej parę, to znaczy narcyz plus jeszcze ten duch opiekuńczy, nieczysty, bo to można nazwać nieczystym. W Ewangeliach to jest tam właśnie napisane, że to jest nieczyste, czyli to niekoniecznie musi być ciemne, może być białe, ale też białe też nieczyste. To nie jest świetliste, takie boskie światło czyste, to nie, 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 to nie jest to, acz samego człowieka, samą ofiarę, to coś takiego może otumanić, może zwieść. Narcyzi, także ci wrażliwi, także ci, którzy nie wyglądają na początku, a nawet przez całe miesiące czy lata nie wyglądają jakoś krytycznie, kłopotliwie, to mogą właśnie za pomocą takiej pary, takiej mgły zamgławiać przestrzeń wokoło siebie, mogą mieć poczucie, że oni mają prawo do tego środowiska, do tych ludzi, którzy żyją w tym środowisku. To jest tak obejmujące szeroko uprawnienie w umyśle narcyza oczywiście. I wibracyjnie, duchowo, jeżeli my nie jesteśmy na wysokich wibracjach, to nie jesteśmy w stanie tego przekroczyć. Z własnych wibracji, na własnym ludzkim poziomie nie jesteśmy tego w stanie przekroczyć. I tutaj się zaczyna praca duchowa. To znaczy, chodzi o to, żeby właśnie przekroczyć to, żeby pójść, zbliżyć się do Boga. Ja tutaj nie mówię wam, w jakiego Boga macie wierzyć. Chodzi o to, żeby był to ktoś lub coś wysoko wibracyjne, czyste, świetliste, dobrożyczące, kochające, miłujące. I jest okej, tak? Takiego Boga wam życzę, tak? <laughs> A co wybierzecie, no to każdy, też i nazwa tego jest taka, że ja wiem, że wiele osób jest pokrzywdzonych też przez kręgi religijne i ja się nie dziwię, że w duszy macie urazy, prawda? Ja też mam jakieś urazy, ale to nie znaczy, że ci ludzie, którzy mnie pokrzywdzili, że oni już czy te siły, które stały za tymi ludźmi, że mają mnie odłączyć od źródła życia i miłości, prawda? Bo to by było po prostu, no, troszkę jakby zwycięstwo ciemnych. A ja nie chcę się na to zgodzić. Mam w nosie to, czy ktoś mi mówi, że tak czy śmak, ja po prostu idę tam, gdzie jest źródło życia i źródło miłości. I w tym kierunku można wykonywać bardzo różne praktyki. Można się modlić, można medytować, można kontemplować boską miłość, boską radość. Można, jeżeli ktoś idzie w kierunku Jezusa, w kierunku takich właśnie chrześcijańskich korzeni, w kierunku chrześcijańskiego rozpoznania, które jest mi bliskie, ale nie jestem jednoznacznie chrześcijaninem, nie, to tutaj proszę mnie też zrozumieć. To według mnie właśnie Jezus jest w swoich opowieściach o Królestwie Bożym bardzo właśnie w dobrym to jest kierunku te opowieści i deklaracje tego, co Jezus miał, jakim Jezus miał relację z Ojcem, tak? Z Bogiem Ojcem, czyli no z tym, co wtedy to nie było dobrze widziane przez ówczesnych, jak oni się nazywa, Hebrajczycy, tak? No dajmy na to, że nazwijmy ich Hebrajczykami, czy tam faryzeuszami. Dla mnie Jezus był ogromnym heretykiem, ale heretykiem w dobrym znaczeniu, to znaczy <clears throat> poszedł tam, gdzie było realne źródło życia i miłości. Dostał się tam i przez swoje praktyki wznosił wibracje, oczyszczał się, wznosił świadomość, uruchamiał tą świadomość, rozszerzał tą świadomość. No i wtedy co? I wtedy, wiecie, jak są sprawozdania w Ewangeliach, że wyrzucał demony, no to demon po prostu jak widział Jezusa, to mówi, Synu Dawida, weź się umiłuj nad nami, nie wyrzucaj nas, nie rób nam krzywdy, <laughs> prawda? Od razu widzieli, od razu, bo tam po prostu łuna szła, taka moc szła, prawda? Takie energie ogromne szły w duchowym obszarze, prawda? I to było po prostu tak, tak duchowo widoczne. I o to chodzi, że no ja myślę, że my mamy zadanie takie, czy też i prawo, żeby to powtórzyć po prostu. U nas właśnie w tych obszarach, w których mamy kłopoty z narcyzami takimi czy innymi i właśnie tymi ich opiekuńczymi, w złym sensie opiekuńczymi duchami, które sobie wyobrażają, że nas złapały, że nas przyszpiliły, że nas zalały, pognębiły. Ja myślę, że jeżeli ktoś rzeczywiście stwierdzi, że chce z tym pracować, to jest tylko kwestia czasu, żeby się uwolnić. Kwestia czasu. Wcześniej albo później. Ale generalnie potencjał jest. To już się, jak to mówi cytat, to już się dokonało, w cudzysłowie, tak? Że to już jest. Chodzi o to, żebyśmy się tylko do tego odwołali w naszym życiu. Bo żyjemy w obszarze czasowym i potrzebujemy ten czas wykorzystać dobrze, żebyśmy dzięki praktykom, działaniom różnym, w tym na przykład modlitwom, praktykom psychoterapii, rozpoznania duchowego, rozpoznania psychologicznego, tak jak tutaj na kanale proponuję, żebyśmy wychodzili coraz wyżej, jak to teraz się mówi, na wyższe wibracje, tak? Ale to tak jak w Nowym Testamencie jest powiedziane, ale to nie z nas i Boży to dar. To znaczy, chodzi o co, że my jako ludzie w tym naszym ludzkim, w naszej ludzkiej kondycji nie znajdziemy rozwiązania tego problemu. I to jest kłopot, mi się wydaje, duży kłopot właśnie dla psychoterapeutów. Bo owszem, tam, prawda, no można sobie dostroić się, jak ktoś ma młodszą duszę, no to tam się zdystansuje, metoda szarej skały, coś tam, coś tam, fajnie, prawda? Jest poprawione. Ten człowiek jakoś sobie daje radę w życiu i wyszedł mniej więcej na prostą i okej. Ale jeżeli ktoś ma starą duszę, jeżeli ktoś jest naprawdę mocno zaawansowany i też jest mocno obciążony, co nie ukrywajmy, że osoby z starymi duszami są też i mocno obciążone, bo taka stara dusza miała po prostu czas na to, żeby się <laughs> obciążyć, prawda? To te osoby też mają no więcej do zrobienia. Więcej do zrobienia mają i no, przykro powiedzieć, nie ma równości w tym. Nie ma w tym równości, ale to nie jest coś jakby złego. To jest po prostu kwestia takiego naszego statusu. To tak samo jakby porównywać różę do dębu. Tak? Róża jest piękna i ma swoje piękne kwiaty, ale jej jako roślina, jej gałązki nie są jakieś bardzo twarde, tak? Natomiast dąb, jeżeli wyrośnie duży i stary, no to sorry, ale takiego dęba, no to trudno ruszyć, prawda? Także z kolei dąb może nie kwitnie tak pięknie, ale jest totalnie odporny, prawda? Totalnie jest twarde te drewno, jest takie, że go wiatr nie ruszy, że tam można go kopnąć, tak? Dajmy na to, przyjdzie ktoś i chce go kopnąć, to sobie po prostu <laughs> nogę sobie <laughs> może sobie zrobić kłopot z nogą, jeżeli by chciał się kopać z dębem, prawda? Także tutaj jest kwestia taka, że te dusze starsze mają swoją jakość, mają swoją no, dużą, dużą zawartość. Są często takie, no, jakby to powiedzieć, energetycznie potężne. Ale też nie są, to nie oznacza, że ta dusza jest od razu mądra. Bo dusze generalnie nie są mądre i nie są przewidziane do tego, żeby były mądre. To świadomość, obudzona świadomość, obudzona świadomość duchowa, czyli świadoma jaźń, świadome ja, to wtedy to tak, to wtedy taki człowiek może być mądry. To taka mądrość życiowa, duchowa może następować. No i tyle na dzisiaj. Życzę wam właśnie takiej mądrości duchowej. Życzę wam tego, żebyście wyszli ponad te istoty, które bardzo często mogą was zniewalać, mogą was męczyć, dręczyć, przygniatać. Chodzi o to, że tak jak mówię, mamy to już, że tak powiem w cudzysłowie, w kieszeni, że my to mamy zwyciężone. Od Boga mamy to, tak? Od źródła. To jest jakby nasza pozycja, tyle że potrzebujemy ją wziąć i wcielić w życie, zrobić realizację tej potencjalności. No i tego i wam, i sobie życzę. Pozdrawiam.